Siema i dzisiaj z Szymonem e, będziemy nagrywać odcinek dzisiaj o ciekawostkach. Ostatnio, ty ostatnio tydzień temu był odcinek o ciekawostkach z Arturem, dzisiaj mamy ją z Szymonem. Ten odcinek z Szymonem.
No tak.
Oczywiście na naszej mapce tutaj kochanej. No i dobra.
Mhm.
Dodali dzisiaj dwa nowe itemy, jak widzicie. Trzy. Ponieważ karabin, który występuje w wersji epickiej i legendarnej.
Jak trzy? A, no tak, trzy. Nie. Pięć nowych rzeczy, bo jeszcze na mapie i wiesz.
No ta.
Całe.
E, tutaj, ale z itemów. Tutaj beczka wybuchowa.
A, dobra.
Miecz Infinity Blade, jeśli ktoś lubi klimat, jeśli ktoś lubił Infinity Blade'a, jeśli ktoś lubi klimat wyciągania miecza ze skały, to powinien być zadowolony, ponieważ my możemy tak się pobawić.
Ja się chyba tak zoomowania. No. Miki, ja wezmę ten miecz i zobaczymy, ile zadaje po prostu lat.
No. Po co z mieczem? A ja tylko tak dla smuteczku chcę przypomnieć, jak ten miecz wyglądało, kiedy się wyciągało.
No.
O tak.
Ej, czemu?
No, bierę, bierę, no dobra.
Żebym miał więcej po prostu H P, nie?
No. To działa niestety tylko na rozpoczęciu gry, ale to działa tylko niestety na rozpoczęciu gry.
No. Najpierw epicka, najpierw epicka. Aha.
Chodź.
<laughs> Podbuduj mnie.
Chodź tu.
<laughs>
No dobra, najpierw epicka i nie wal mieczem. Najpierw ciało. czterdzieści dwa. W ciało.
Głowę.
Głowę. osiemdziesiąt cztery.
Hehe.
Teraz legendarna. czterdzieści cztery w ciało. No.
<laughs> To było dobre.
Jesteś najbardziej wkurzającą osobą, z jaką nagrywam.
<laughs>
Dobra. No dawaj, bo chcę to przetestować.
No dobra, no. Idę w głowę.
Widzowie będą się na ciebie darli.
No to... <laughs> No.
osiemdziesiąt osiem.
A i zadaję Infinity Blade.
osiemdziesiąt osiem. O! osiemdziesiąt osiem! Powiedziałem. Dobra.
A teraz <laughs> dla sprawdzenia. I pokażmy tutaj, co
E, co jest? Teraz pokażemy to z tym pieseczkiem, bo... Kolejną ciekawostką... Kolejną ciekawostką jest głaskanie pieseła.
jest zabity Mikołaj.
Kolejną ciekawostką jest e, głaskanie pieseła, które zostało dodane. Nie wiem, czy ono działa. Tutaj, chodź. A jak nie zadziała, to szybko wejdziemy na jakieś duosy.
No nie wiem.
Nie, tu nie działa. Chyba że nie mogę mieć broni.
No to chodźmy na...
Poczekaj.
To wróćmy do centrum.
To lecimy na szybki taki... Teraz lecimy na...
Do centrum.
I nie na, na kreatywnym, wiesz.
Teraz lecimy na plac zabaw. Szybko, chodź.
Nie, po co na plac zabaw? Tu można wejść na wyspę.
No bo tak. No tak. To lecimy teraz na plac zabaw.
Naprawdę, ja ci nie rozumiem.
Sobie się tutaj, bo to jest plac zabaw.
Wypatrzę na wyrwach najpierw.
No tak, bo najbliżej.
Najpierw.
I lecimy na zalew zdobyczy, pokażemy zmiany. Jeśli ktoś jeszcze nie grał.
Ale najpierw nie pokazuj, odwróć się, odwróć się, nie?
A, a jak, jak będę leciał tam?
Odwróć się. Ale no, to odwróć się tak jak ja, żeby zrobić im takie wrażenie, nie?
Dlaczego ty chcesz zawsze tak?
No żeby tak, wiesz, tak z wrażeniem.
I dlatego nagrywanie z tobą ciekawostek jest takie, ja myślałem, że to jest takie bez sensu. Bo ty zawsze chcesz jakieś emocje wywrzeć. Dlaczego ja przez chwilę myślałem, że wody nie ma? Co jest?
Nie wiem.
No dobra. Niestety nasze kochane Kevinki zniknęły. Co jest najsmutniejsze. Ale widać, że Windertech tutaj funkcjonuje.
Wintertech, jak widzicie.
Że się interesuje tutaj jeszcze swoją wyspą.
Nadal, nie, nie umarło, nie umarło.
Interesuje się swoją wyspą. To s-, wiesz co, ja bym chciał, żeby... Coś czuję, że tu będzie jakiś event, że to się otworzy. To wyjdzie władca zgliszczy.
No, no, ej, no w sumie.
Hmm. No dobra.
Mhm, dobra.
A, a jeśli chcecie wytłumaczenie, kim jest władca zgliszczy, poczekam tutaj na dwa łap-, dwie łap-, poczekam tutaj na cztery łapki w górę i dostaniecie wytłumaczenie, kim jest władca zgliszczy. Cztery, trzy łapki. Jak zobaczę trzy, to będę szczęśliwy. A cztery to aż chyba nagram dwa odcinki jednego dnia.
No. A może Mikołaj? Ja mam do ciebie propozycję.
Jeśli dzisiaj będą trzy łapki...
Co ty na to, żeby nagrać maraton?
Nie, jeśli będą trzy łapki... Jutro będzie... Jeśli będą trzy łapki, to i dzisiaj jeszcze. Jutro będzie odcinek o Władcy Zgliszczy, a jeśli będą cztery łapki, to będzie nie tylko odcinek o Władcy Zgliszczy, ale też będą takie małe duoski z Szymonem. A, a jeśli jeszcze bardziej pod, pod, te, podnoszę stawkę, jeśli będzie pięć łapek, postaram się na jutro wygramolić, żeby był live. Więc piszcie, to od, to od was zależy.
Aha. Ej, głaskanie mieliśmy pokazać. Głaskanie mieliśmy pokazać.
No tam, choć nie wiem czy...
O, i widzowie, poczekajcie chwilę.
Ło. Wszędzie szczekają. Zobaczymy, czy działa głaskanie. Aj, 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 aj. Ja musiałem pójść na normalny tryb. Chcę wam pokazać to małe, to głaskanko. Mamy teraz wszystkie kolory.
Szymon, ty, czy, czy ty zauważyłeś, że ty miałeś wszystkie kolory w ekwipunku?
Big Sir! A czy, czy zauważyłeś, że mnie zabiłeś? Ode mnie.
No bo nie można się głaskać.
Halo.
Nie można się głaskać, Jezu. Nie można głaskać zwierzątka.
No to co ty na to, żeby zrobić małego fajta?
Nie na normalną rundę, żeby pokazać głaskanie.
<laughs>
I co ty na to, że zepsułeś odcinek? <laughs>
A, trudno. <laughs> Ja no nie zepsułem, tak? Nie zepsułem. To było tak humorystyczne.
Może nie zepsułeś, tylko że no... To są ciekawostki i musisz się tego nauczyć. Jeśli będziesz chciał jeszcze w ciekawostkach być.
No wiem, to ciekawe. I gdzie ty jesteś tak w ogóle?
Dobra, to ja już idę, wychodzę z kreatywnego i idziemy na normalną rundę.
No.
Głaskać e, tutaj zwierzaczki. Zobaczymy. Szymon, bierz szybko duo i pokazujemy tylko widzom głaskanie. I kończymy.
Hehehe. A pokaż w ogóle nowy, że jaki jest nowy tryb.
A no, no ale przecież pokazywali...
A no tak, zapomniałem.
Mieliśmy właśnie odcinek o tym nowym trybie, a Szymon tu się coś zapomniał.
No wiesz.
A w ogóle jak sklep was interesuje, to taki jest to sklep. Myślę, ja chciałbym pandę.
Nowy skin. Nowy skin.
Nie, tylko nie kurczak! Ale patrzcie, ten, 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 czasz, ten czaszkowy nowy skin jest piękny.
Co? Nowy. Nie. Zwłaszcza jest jego ostatni etap. <laughs>
Nie, najlepszy jest...
Wziąłem jego...
Najlepszy jest chyba... Etap jest najlepszy, ostatni i pierwszy.
No, to są najlepsze dwa etapy. Ale tak w ogóle nie wchodzę.
Mhm.
Mogę coś... <laughs> Nie.
No dobra, dlaczego wchodzimy na A, A, Jezu. Dlaczego wchodzimy na arenę?
Dywizja.
Arena.
Nie wiem. Nie wiem, bo tam sprawdzimy.
Ale i tak od razu wychodzimy, nie? I to może nam zabrać te. Tobie. Może. Nie, bo ty nie.
Ty, nie Miki.
Nie, my bo nie jesteśmy na tym. Dobra, nam nie zabiera, bo my rzadko...
Nie, nie. Słuchaj, nie, od razu wychodzi.
My... Ja wyjdę. Nie. Jezus Maria! Nie.
Miki, Miki, co?
Miałem bambika z kucykiem bez kucyka.
Co?
Chodź na srogi szybko i pokazujemy, ja wychodzę.
No nie no, co za typ, nie? Bo on tylko żeby napisać.
Albo nie, bo to są ciekawostki.
Ale po ciekawostkach na końcu się będziemy sobie dalej grali, no.
Po ciekawostkach ja już nie gram.
Aha.
<laughs>
No to fajnie sobie pograliśmy.
Pograliśmy sobie na tych samolotach odcinek. A jeśli jut... Jezus, mapa mi się nie wczytała, ty. A!
Oh no.
Nie! O, wczytało mi się. Chodź tutaj, na dół.
Mikołaj, a używałeś na odcinku tego busu?
To znaczy? A, busy odradzające.
Odradzający.
Ja zapomniałem w ogóle, że coś takiego doda... O Jezu! Busy odradzające pozwalają...
O, zgin, zgin.
Jak ktoś zginie... Nie, jak ktoś zginie, to mamy taką plakietkę. Zaraz pokażę. A ja zaraz powiem...
Ja sobie taką...
No dawaj. O, właśnie, patrz, nie ruszaj się. I teraz patrzcie. Własne. I patrzcie. Dobra, teraz ja się tutaj... Eh.
Nie, Miki, ja ci tutaj...
Ha! Aha.
O! <laughs>
Aha. Aha.
Aha, aha.
Aha. Aha. Aha. Aha. Teraz tylko się jeszcze dobić. A Szymon zbierz i... A Szymon zbierz matce i pojedź do mnie, okej? Po mój lód.
Um, nie zabuduję się mogę.
Albo nie, nie, bo możesz ty... Nie, możesz tyrolką. Przecież.
Nie, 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 nie złaź, nie złaź z góry, nie?
Ale ja muszę. Tam masz, tam masz tyrolki przecież.
A to ile to potrwa, no?
I możesz od razu skoczyć. To ci nie zada obrażeń.
A dobra, okej.
To ja lecę tutaj normalnie. Bo zapomnieliśmy w ogóle o busach odradzających, to przy okazji ciekawostek możemy wam pokazać. Mimo że to już nie jest takie nowe. No nie?
No.
Nie wiem, czy zanim się dodrepczę, to ten. To nie umrę.
No, chodź tutaj. Spadniesz z tego.
Wiesz co, ja chyba tutaj mogę, bo ja mam osiemnaście H P.
<laughs> No to po co mi kazałeś złazić z tego, nie?
<laughs> Ja się nie dodrepczę nawet. Ja się nawet nie dodrepczę. No to mnie leczysz!
No.
Padaj!
<laughs>
O, właśnie, tu jest karta odradzająca za Szymonem. Tutaj. O, i na, ej, na busie jest. Na tym, znaczy na tym, na Polar Peaku. Jest bus.
No wow! Nie wiedziałeś?
No i pokażemy, jak to działa. Tam jest tyrolka. Ja ci mówię.
Gdzie jest ta rolka, bo ja ślepy jestem.
Jezus.
Widzowie, zostawcie lajka w górę, żeby odcinki były lepsze. Żeby były dłuższe, fajniejsze i grane lepiej. A teraz, bez zbędnego przedłużania, idziemy do busa odradzającego. Odrodzimy oczywiście mojego teammate'a, którym jest Mixer. Albo może poczekajmy widzowie na tego, na Mixera.
No, szybko.
Mamy lunch, dobra.
<laughs>
I widzowie, jak widzicie tutaj, to trwa dziesięć sekund. I właśnie w tej chwili
I właśnie w tej chwili.
zespa- zespałnił się mikser.
Mhm.
I po respawnie to musi się, yy, to musi się naładować, więc będzie tak klikało tak.
No właśnie, z pistoletem! No dobra, więc w dzisiejszym odcinku to będzie na tyle.
I yy, dostaję, twojej dostaję jeszcze plus sto naców i szary pistolet.
No to w tym odcinku to będzie na tyle. A więc pa, pa, pa i cześć. Aż się jeszcze z body trapuję. Bum, bum, bum.
Miki, chodź tu.
I...